Dzień dobry Państwu, nazywam się Matysik Przemysław. Znajdujemy się na terenie hodowli roślin Strzelce. Jest koniec lipca, jesteśmy w trakcie żniw, zarówno w gospodarstwie, jak i w programach hodowlanych. Tutaj w Strzelcach, no niedaleko Kutna, prowadzimy hodowlę zbóż i bobowatych. Naszym głównym programem hodowlanym jest program hodowli pszenicy ozimej. Hodujemy także owies, jęczmień ozimy, jęczmień jary oraz bobowate, to znaczy bobik, groch i soję. Naszym podstawowym narzędziem żniwnym są kombajny poletkowe. Jest to w uproszczeniu pomniejszona, duża maszyna. Oczywiście składa się, jest zasadniczo zbudowana z tych samych części. Podstawową różnicą jest szerokość hedera. No w tym przypadku to jest 1,5 metra. Maszyny żniwne wykorzystywane w hodowli to właśnie standardowo jest 1,5-2 metry header. Silnik o mocy rzędu 70 do 100 koni mechanicznych. Cechą charakterystyczną tych kombajników jest ich bardzo dokładny omłot i szybkie czyszczenie. To znaczy my bazujemy na małych poletkach 10-metrowych, czasami 5-metrowych i on w przeciągu kilkunastu, kilkudziesięciu sekund potrafi zespół żniwny, tu począwszy od pasa transmisyjnego, poprzez młocarnię, poprzez sita, bardzo szybko się oczyścić. Najbardziej cenne egzemplarze posiadają wagę, że my jesteśmy w stanie od razu uzyskać plon z danej odmiany. Posiadają wilgotnościomierze, posiadają aparaty do mierzenia zawartości białka czy skrobi. Ten kombajn jest naszym nowym nabytkiem, bazuje w dużej mierze na podzespołach marki John Deere. Posiada komputer, wagę oraz wilgotnościomierz. W tej maszynie istnieje możliwość omłotu do zbiornika, to znaczy materiał z poletek jest zważony, jest pobierana próba celem oznaczenia technologii, celem oznaczenia cech struktury plonu i materiał trafia Zbiornika, albo jeśli chcemy czysto wymucić, przestawiamy z sit z podbieracza, z podsiewacza do cyklonu i możemy omucić materiał do worków jako rozmnożenie. Takie kombajny służą nam ocenie plonu w doświadczeniach, w doświadczalnictwie oraz zbioru rozmnożeń, czyli na przykład jeśli mamy jakiś hektar nowej pszenicy, takie właśnie kombajny go na pierwszym etapie ten materiał elitarny zbierają, zanim to trafi do gospodarstwa na duże rozmnożenia. Podstawowym kierunkiem, jakim hodowli i naszym celem jest plon. Takie kombajny, ta praca, którą on teraz wykonuje, to jest określanie tego plonu. My generalnie siejemy materiał, dane odmiany na poletkach. Te poletka mają wielkość od 5, 10 i większe. I one nam służą do określania plonowania materiałów hodowlanych i nowych odmian. Dzięki takim pracom, między innymi dzięki takim pracom powstała pszenica Euforia. Poziom plonowania pszenicy Euforia w skali kraju, w skali kilku sezonów wegetacyjnych, od których istnieje na rynku, jest co najmniej zadowalający. Jest odmianą o bardzo stabilnym, wiernym plonowaniu, jednocześnie zachowując dobre parametry jakościowe tego plonu, co jest bardzo ważne.
Znajdujemy się na hali produkcyjnej, gdzie mamy zbudowaną najnowszą linię technologiczną do zaprawiania i pakowania nasion siewnych. Odnośnie tej maszyny możemy powiedzieć, że jest to jedna z najnowocześniejszych w kraju. Jest to linia do zaprawiania zarówno zbóż, jak i rzepaku. I w ostatnim czasie zaprawiamy tu rzepak, ale żniwa się zaczęły, więc niedługo będziemy za 2-3 tygodnie będziemy zaprawiać tu zboża, nasiona zbóż.